Witam serdecznie. Jestem Chimek, a zadaniem moim jest codzienne przygotowywanie dla Państwa najciekawszych ofert ulubionych sklepów Polaków. Publikowane one są następnie na kanale Gazetki i Promocje, na którym niniejszym mam Państwa przyjemność gościć. Mam nadzieję, że przedstawione informacje przydadzą się Państwu podczas codziennych zakupów, a sprawunki nie tylko będą satysfakcjonujące, ale także oszczędne. Dodam tylko, że można zasubskrybować kanał Gazetki i Promocje, co daje istotną korzyść poprzez codzienne informowanie o najkorzystniejszych okazjach. Zapraszam więc do subskrypcji i ponownych odwiedzin. Życzę miłego dnia i mam nadzieję do szybkiego zobaczenia.